Helios, Hermes, obiad! Rose, muszę cię przeprosić. Naprawdę bardzo dziękuję, ale muszę iść do pracy, a zaraz się spóźnię. Hola, hola, a może niech jaśnie pan poczeka i się z nami ładnie pożegna? Skąd ja mam wiedzieć, co ty w ogóle robisz w tej pracy, z kim się szlajasz? A może ty mnie po prostu zdradzasz, hmm? Tak, na pewno szlałem się z jakimiś laskami. Rose, dobrze wiesz, że mam pracę, a jak będę się tak ciągle spóźniać, to czym prędzej czy później mnie z niej wywalą. Może w końcu byś się podjął jakiejś porządniejszej pracy. Tam się dużo zarabia, a bez pieniędzy to byśmy nawet tutaj nie rozmawiali. Już jestem, sorry za spóźnienie, ale Rose mnie znowu zamęczyła. Nikt nie kazał ci wychodzić za mąż. Szef z twojego postępowania raczej nie będzie zadowolony. Ale przechodząc, znalazłeś może coś? Widziałem, jak ostatnio była w parku Białej Duszy. Mało kto tam się zapuszcza, ale dosyć często tam przesiaduje. Na pewno nigdzie indziej nie widziałeś? Właściwie to raczej nie. Nie przypomina mi się. Chyba tylko tam. Dobra, w takim razie zawiadomię szefa. Może w końcu uda nam się ją znaleźć, a ty, stary, dobrze sobie odpocznij. Szefie, szefie, mam bardzo ważną wiadomość. Właśnie dowiedziałem się od Hermesa, że była ona, a raczej przesiadywała w parku Białej Duszy. Podobno jest tam dosyć często. W takim razie jutro wieczorem tam wyruszamy. Przygotujcie się. Dobra, jesteśmy już na miejscu. Tak właściwie to po co nam ona? Do czego my jej w ogóle szukamy? Jej ojciec jest biznesmenem. Chcemy go okraść, a od niej wyciągnąć informacje. Chyba proste. O, chyba ją widzę. Stój, telefonie. Dobrze. Super. I tutaj będziecie tak. Dobra, tutaj jest kąt od stołu. This is my ostrość! O, dziękuję, this is my ostrość. A może... Jezu, ale ciebie wyjebało? Jak... Co ty robisz? No Jezu! A może niech... Ała, ale mnie swędzi policzek. Noż, os... Może poczekasz chwilę i jaśnie pan... Czemu ty go całujesz? Nie! Na pewno szlałem się z jakimiś laskami. Dobrze wiesz, że ja mam pracę i powinnaś to wiedzieć. Co ja właśnie powiedziałam? Ale mnie to denerwuje.